Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnych Heroesach piątych i te Heroesy są dla mnie nieco inne niż z reguły, e, bo jest ustawiona inaczej kamerka, a wszystko to wynika z tego, że po prostu dzisiaj się wszystko może trząść tu, słuchajcie, bo mam myszkę taką o, jakąś najtańszą, bezprzewodową, z Tracera, e, i śmigała pięknie, wszystko elegancko do dzisiaj, jak widzicie, świeci się na czerwono, czyli że to działa, ale jak się to rusza, o widzicie, teraz będę ruszał i nic się nie dzieje z myszką, więc dzisiaj e, będzie dla mnie wielka udręga, wardęga i gram na touchpadzie. <laughs> Mam nadzieję, że to docenicie, bo to po prostu jest, już sobie testowałem, jak wygląda granie na touchpadzie, jest naprawdę tragedia. E, dlatego musiałem przenieść kamerkę, bo jak klikam na laptopie, to po prostu mm, wywalałbym co chwilkę, słuchajcie, mm, się co chwilę bym trząsł całym ekranem, a tego chyba, to mnie chyba niezbyt jara, żeby tak robić. Dobra, chodźmy teraz w tym kierunku na te kościeje. E, no, więc mam nadzieję, że, mm, że jakoś uda mi się nakręcić ten odcinek, że jakoś to przetrwam. Oj, cały czas się mogę przyzwyczaić, bo teraz kamerka mam centralnie przed sobą, tak jak pokazuję. Zwykle mam kamerkę po lewej stronie. Tutaj o. E, więc e, dziwię mi się teraz, ciężko mi się przyzwyczaić do tego, że kamerka jest centralnie przede mną, ale jest to swoją drogą dość wygodne. Gdyby nie to, że musiałem tutaj poprzestawiać absolutnie wszystko, żeby tak to e, zrobić, no to tak, to to byłoby naprawdę, naprawdę fajne. E, nie mamy tego ulepszonego. A w sumie, czy my coś też potrzebujemy robić? A ewentualnie to, ale potrzebuję hajsu na rekrutację pewnie, nie? No właśnie. Przydałoby się trochę hajsu na rekrutację, więc na razie się z tym wstrzymajmy. Szczególnie, że jeszcze musimy was upgrade'ować. dziewięć koła, no i tak nam nie starczy hajsu na ten przyrost. No dobra, spoko. Wstrzymujemy się z wydawaniem hajsu bez sensu. Lazurka tutaj dalej nic wielkiego nam nie pokazuje, nic wielkiego nie robi. Więc jest chyba, chyba luzik. Ojejku, przepraszam najmocniej, kochani. Jestem dzisiaj trochę niewyspany, muszę przyznać. Ała. Daj mi targowisko. Ile tych elfów wcisnę? Trzy. Dobra, starczy mi tyle na razie. A no tak, bo ty wolałeś sobie wyrekrutować jedną rusałkę niż... Aha, jednego tego gówniarza niż łowczego. No dobrze, okej. Niech ci będzie w takim razie. A, jeszcze możemy przecież podejść tutaj. Teraz podejść tutaj. No, cudownie. No to zawsze jeszcze mi wejdzie ilu was? No, kolejnych trzech. No to mamy już praktycznie cały przyrost zebrany. W sensie inaczej, to co mnie najbardziej interesuje mam zebrane, więc to jest git. Eee, I chodź gdzieś tutaj w tym kierunku. Dostarczysz Findanowi armii świeżutkiej. Eee, Dobra, chodźmy się z wami poklepać. Eee, ścignę was mimo wszystko. No właśnie, okej, dobra. Trochę się obawiałem, no bo to jednak strzelcy, ale bez problemu. Dobra, mm, Findanku. No, w sumie to jest proste. Chodźmy was klepnąć. Yy, I pójdziemy sobie w te rakrzaski, słuchajcie. Się z nim trochę pobić. O, halo, messengery. A, jeszcze zmieniłem troszeczkę poziom e, mikrofonu na samym mikrofonie. Więc mi na O B S cały czas wywala wszystko na czerwono, że gadam za głośno. Tak jak teraz. <laughs> Ale, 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 ale jakby sprawdzałem sobie to mm, próbnym nagraniem i wydaje mi się, że było git, więc chyba nie ma co... Nie ma co narzekać. Uff, przepraszam was najmocniej dzisiaj, po prostu jeszcze kawa mi się dopiero co grzeje. Więc jeszcze nie mogę się mojej kawusi kochanej napić. A szkoda. Głęboko zastanawiam się nad tym, czy nie jest warto... Pięknie. Czy nie jest warto podzielić teraz moich um, łowczych. Kurwa, no te messengery no, żyć nie dadzą. E, czy nie jest warto podzielić moich łowczych na dwie grupy w tym momencie? Mam ich pięćdziesiąt jeden. Dwie grupy po dwudziestu pięciu. Plus to, co mamy z przyrostu. Muszę się nad tym grubo zastanowić. Grubo, naprawdę grubo, grubo, grubo. Czekaj tych dychę, pięknie. W sensie, nie wiem, jak tutaj cokolwiek chcieliśmy stracić, drogi komputerku, bo nie jest to najtrudniejsza bitwa na świecie. Ale dobrze, wybaczę ci to. No, wleć w niego. Ty i tak to masz jeszcze pięćdziesiąt różnych ruchów. O, jednoróg przy okazji się wbije. A, bo my jeszcze chyba nie, nie graliśmy za bardzo jakoś z Sylwanem, nie? W sensie e, to było bardziej tak na zasadzie... E, było to bardziej chyba na zasadzie... W sensie tych, tymi podstawowymi jednostkami graliśmy, nie? Chyba jeszcze nie mieliśmy okazji sobie przetestować jednorożca i tak dalej, nie? O, właśnie, co jest jeszcze dobre w tym łuczniku, że on może jakby ogłuszyć strzałką i e, przeciwnik, oponent spada w pasku inicjatywy na dół, więc to jest też mega, mega fajne. Weźmy sobie plus jeden do ataku. W sumie jak jesteśmy tutaj, to naklepmy was. Dzięki. Ło, i mamy, słuchajcie, coś fajnego. Weźmy sobie ekspercki atak na razie, e, bo widzę, że całkiem fajnie łupiemy naszymi jednostkami, więc e, zaryzykuję i zamiast magii zniszczenia pójdę w kierunku póki co ataku, żebyśmy jeszcze, jeszcze mocniej to łupali. Daj mi tutaj jedną sztukę. U. Dobra, w ten sposób. No i teraz, kurde, mam naprawdę mocarną tą armię już, słuchajcie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że naprawdę jest już, kurczę, mocno, no. Jaram się, jaram się. Jaram się, bo w ogóle z Sylwanem gra się naprawdę mega, mega przyjemnie, nie? To już mówiłem na poprzednim odcinku, ale mówię i... I w tym odcinku, że jest to naprawdę Przepraszam was. <laughs> Strasznie przepraszam. To jest naprawdę przyjemny zamek. Dobra, już Maciesiu, proszę mi tutaj nie ziewać. O kurwa. To jest ten mocny bohater. Daj mi Findana. To jest gówno. No Orson, Orson jest wyzwaniem. Coś tu mamy, no ale to... Jeśli my jesteśmy dla... Jeśli on jest dla nas wyzwaniem, no to dla tego garnizonu to jest w ogóle już w ogóle... W ogóle już w ogóle. To jest jakieś gówno, nie? To on tam nas rozjedzie. No dobra, trudno. Na razie się skupmy na tej walce z Rakshasami. Co na tym touchpadzie nie jest najłatwiejsze, ale damy radę. pięćdziesiąt jeden obrażeń, no to zawsze coś. Nie. Masz impregnowaną już? Masz. Eee, dobra, to i to dawaj. I łup piąteczkę. osiemdziesiąt jeden plus... A, to było już razem z tą strzałą. Okej, spoko. Kogo zabijamy? Eh, eh. Zabijaj tego. O, akurat deszcz zaczął padać, słuchajcie. Akurat jak ja mam... Za niedługo muszę wychodzić z domu i, i, i wyjeżdżam z tego miasta, to <laughs> akurat zaczyna padać deszcz. Fantastycznie. Cały tydzień oczywiście była zajebista, słuchajcie. Naprawdę zajebista pogoda była przez cały tydzień. E, no i oczywiście, że się musiało spierdolić na weekend, jak mam wolne, nie? A jestem dzisiaj bardzo wulgarny. Chyba, chyba nie powinienem tak być aż tak wulgarny. Ale trudno, taka jest konwencja tego kanału. Dobra, jednoróg czy już się może wbić? Jeszcze nie. E, osiem, dwanaście. Żałośnie mało bijecie. Tutaj mamy pięćdziesiąt jeden pewnych obrażeń, więc wiecie, no. Mieć a nie mieć, nie? U, ty tu zaraz uderzysz. Dobra, daj mi impregnowaną i starożytną. osiemdziesiąt jeden obrażeń. I jeden padł. No i strzelec już go tutaj wykończy. Pierwszą strzałką w ogóle padł, więc cudownie. No okej, fajnie. Bez żadnych strat. Bierzemy sobie morale. Morale będą naprawdę fajnie mogły współgrać z nami. Eee, potrzebuję złota? No weźmy, pięćset pedeków mnie jakoś bardzo nie, nie urządza. A jednak mieć złoto, no to zawsze jest, wiecie. Mieć złoto, nie? Hmm. Eee, na Findana, dana, dana. Zapisujemy. I tak, możemy spróbować z wami powalczyć. A, dobra, tylko dwudziestu trzech. E, wow, i chyba chciałem mieć płonące strzały, nie? E, bo wziąłem atak, wziąłem łucznictwo. No, ja chcę mieć... Aha, i mamy teraz... I byśmy mieli już full... E, no tak, no bo wziąłem łucznictwo, to ja chcę mieć te płonące strzały. Dawaj to. Ale przez szczęście. Szczęście, no też fajne. Już trudno, wzięliśmy to. Będziemy teraz jeszcze mocniej łupać naszymi strzelcami. No cudownie po prostu. Um, ty, koleżko, idź tutaj, gdzie miałeś iść.
Eee, ale może nie oddalajmy się aż tak bardzo od zamku, którymkolwiek z bohaterów, bo e, czuję, że zaraz tutaj będziemy mogli być atakowani przez tego Orsona. Więc może się wycofajmy po prostu. Kurde, Messengerze. Proszę przemsań. Daj mi to, to jest spoko. A tutaj co daje? E, zwiększa szczęście broniącej armii o dwa. No to nie jara mnie to. Nie mam zamiaru się bronić, aczkolwiek jeśli miałoby do obrony dojść, no to chyba warto byłoby to posiadać. Okej, no i walczy z naszym garnizonem. Powtórzymy sobie tę walkę. Myszka mi oczywiście dalej nie działa. Kuźwa, no to jest ważna bitwa, wolałbym jednak mieć tutaj tę myszkę, ale już próbowałem, słuchajcie, na wszelkie sposoby podłączać, odłączać, no nic nie działa. Dobra, trudno. Skupmy się w takim razie i zagrajmy to na tym touchpadzie. Pójdźmy tutaj wami. Okej, stajemy w ten sposób. No. Uuu. Co tu się dzieje? Dobra. Eee, Rój os będzie działał? A, na gryfy tylko. No dobra, to siekaj w tego gryfa. Co on tu ma? On w sumie nie ma nic super mocnego. Dwie kostuchy to nie jest dużo. szesnaście wampirów to też nie jest jakoś mega dużo. Mogą być upierdliwe, owszem, ale... No dupy to nie urywa, tak szczerze. Tak szczerze mówiąc. Złej tu, poczekaj, daj mu tutaj y, możliwość zrobienia czegoś. Z błyskawicy dwieście cztery łupie, a tak... No dużo mniej. Także siekaj tą błyskawicą. Sieknij tu. Masz po kostuszce, kolego. Ym... Serio? Tak mało bijecie? Dobra, siekaj w niego. Tylko dwóch, no malutko, ale spadli z inicjatywą, to jest ważne. Yy, Okej, no ty masz wskrzeszenie, no racja. Racja, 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 racja. Jeszcze raz złejtuj. I teraz jeśli ktoś ma cię tam atakować, no to jak na moje. Drzewiec! I niech cię tutaj splątuje. Teraz bez kontrataku się wbija jednoróg. Może oślepi? Nie, nie oślepił, szkoda. Zombiak osłabia Enta. Ile ci hapsu zostało? O, dobra, zaraz padnie któryś. A, ty masz atak obszarowy, kolego. No to to jest fajne. A nie jesteś w stanie trzech zahaczyć? Aha, nie, bo ty bijesz tylko dwa pola, nie? Dan... Aj! A nie, bo to jest rusałka, dobra, ja myślałem, że to jest ten chłop, ten tancerz czegoś tam. Dobra, no nic, tak trzech rusałką wlecieliśmy. Mm, tutaj mam tego tancerza i on jak bije? Nie, nie dowiemy się, dobra. No wbij się w niego.
Na pewno już mu zrobiliśmy więcej niż... O, jak przykro. Na pewno już mu zrobiliśmy więcej niż, yy, niż komputer wyliczył, nie? Dwa jednorogi to jednak bolą. Co, pozbywamy się kostuszki? Pozbyjmy się. Znowu ją skrzeszyć? No i spoko, ale już teraz masz dużo mniej życia na niej. Ile ci tutaj hapsów już zostało? sześćdziesiąt jeden tylko. Luz. Eee... Siekaj w niego. Dobra. Rusałeczko, powiedz przecie. Pudło. Tutaj mamy kontratak, tutaj mamy kontratak. Dobra, wbijmy w ciebie. Nie było kontrataku. O, to ciekawe. Big Noja. Jeden za dwóch, no dobra. Znaczy zgaduję, że przegramy tę bitwę, nie? To raczej, raczej na pewno przegramy, ale pytanie... Ile mu strat zadamy, nie? No to jest najważniejsze. Dobra, wal tego ducha wreszcie. Na pizdę. Możemy mu wykończyć tego, tego albo tego. <laughs> Dobra, walnijmy, zabijmy go. Wiem, że puściłem teraz na wampirze i on mi teraz wleci gdzieś tam. Ale już trudno. Aha, no tak. To było dobre akurat. To było naprawdę dobre. Eee, masz jeszcze many? Pięknie. Pięciu, jeden, dwóch. A siekaj w duchy. Super, one są wkurwiające, więc e, zabijmy je już. Ile ty masz hapsów teraz? sto trzydzieści. Zombie mi nic już nie zrobi. Wbij się w gryfa, ale od złej strony go uderzyłem, tak mi się wydaje. E, strzelczyku mój, ty nic nie zrobisz. No dobra, to waituj. A może błąd? Chyba błąd to był z tym waitem. No dobra, no już nieważne. Trudno. Szkoda w chu, ale nic na to nie poradzimy. E, to ściągnij tu kontratak. Dziękuję. Pierdolnij mu. On się jeszcze wyleczy, no właśnie. Gryfa znowu sobie wskrzesił, skurwysyn. No to jest świetna taktyka akurat na drzewca, żeby zabijać mi skrupulatnie po jednym, nie?
Eee, tak, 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 tak. No chyba najbardziej mnie jara wbicie się w niego. Chociaż on tutaj nic nie zrobi i tak, nie? No właśnie, to jest inna kwestia. Ty już nie masz many niestety. O Jezu, ale uciekam z kamery. Wal w gryfa, on się nie będzie wskrzeszał przynajmniej na tobie. O, jak leje na dworze, słuchajcie. Przejebane. Um... Kurwa, jedne drzewie coś. No mocno. Czemuś ty go nie zabił jeszcze, co? No, zabij. Pięknie. Wskrzeszasz znowu? Wtedy miał sto trzydzieści czy sto sześćdziesiąt hapsów, bo nie pamiętam już. Dobra, bijcie go tam. Wyjebane w to mam. Pokaż, ile masz hapsów, kolego. dziewięćdziesiąt siedem, okej, no to chuj wielki muszelki tam masz. Wal w niego. Starajmy się może nie zabijać do zera tych jednostek. Hmm. On sobie skurwysyn potem wskrzesza, nie? To fajnie, bo ile ty masz many, kolego? Może ty się z many wypalisz? No, chyba już się wypaliłeś. A to spróbuj mu kostuszkę ubić. No dobra, spoko, rób to. Tak szczerze mówiąc, jakbyśmy z nim grali Findanem, to on jest do porobienia jak najbardziej. Się tutaj było dużo tych entów dobrych. Eee, i, i, I wydaje mi się, że to... Że to nam tutaj bardzo przedłużyło tę rozgrywkę. Też jednorogi bardzo fajnie tutaj mi zagrały. Mało strzelców, bardzo mało strzelców było. Eee, no ale ty już nie masz many, facet. Ile ci zostało? No zabij sobie tego jednego drzewca, spoko. Ech, ile ci on zostało? siedem. No to już nie masz chyba na żadne wskrzeszenie, nie? No dobra, wal go. Niech się dzieje wola nieba już, dobra, już i tak za długo to gram. A, to w sumie faktycznie małe straty mu zrobiliśmy. To przez to, że on ma te wskrzeszenie jebane, nie? Hmm. Pytanie, czy po stracie garnizonu coś, coś się stanie po stracie garnizonu? Muszę uzyskać cztery, tak? Jak dobrze pamiętam. Czyli teoretycznie jeden garnizon możemy stracić. Zaraz się przekonamy. Okej, nowy cel. Nie przegraliśmy. Okej.
Garnizon musi wrócić w nasze ręce. Musimy przywrócić harmonię.
No i git. Dobra. Hmm. Czyli uzyskaj, odzyskaj kontrolę nad garnizonem. No dobra, spoko. Pokaż tego Orsona tutaj teraz. Średni jesteś. Nie wiem, mi się wydaje, że Findan ma dużo lepszą armię od ciebie, kolego. E, spoko, zaraz tam zwrócimy kontrolę nad garnizonem. E, podejść jednakże najpierw tutaj. O właśnie, jakąś kopalnię kryszteksów sobie złapiemy. E, ty sobie śmigaj do zameczku. Zaraz sobie zrobisz tutaj, e, jak to się mówi, karawany zrobimy. O właśnie, tak się to mówi. Ja nie mam jeszcze kapitału. Aha, ja tutaj nie mogę mieć kapitału. Okej, to, to wiele wyjaśnia. No, no zdecydowanie wiele wyjaśnia. Um, zróbmy to, bo to jest dość tanie. Musimy wrócić się i tak Findanem do zamku, żeby nim sobie zrobić mściciela, nie? Tę mechanikę, żeby tutaj coś zaczęło ona działać, bo dość sporą ilością wojsk e, nekromanckich e, walczyliśmy. Więc jak się ten zamek nazywa? Nekropolis, no właśnie. No ścigaj, ścigaj je. To nie jest jakieś duże wyzwanie dla mnie, już na tym etapie rozgrywki. E, no i chodźmy tu. Ty chłopie, rudy, podejdziesz tutaj. Tutaj sobie ściągamy od razu tak. Strzelczyków moich, ukochanych, elfickich. Cudownie. Um, no i w zasadzie tyle. Ty wziąłeś te pięćset, wziąłeś, dobra. Oddajmy Turkę, podejdziemy Findanem, zgarniemy sobie resztę armii. Chyba idziemy odzyskać ten garnizon, nie? No właśnie, bo on mi tu robi chyba wcisk w kolejny garnizon. No dobra. Fantastycznie, Findanie. Wymień was, podejdź tu. O, jakieś zaklęcie sobie przyswoiliśmy, fajnie. Dawaj mi tych łuczników, tych łuczników, te cipki. Supi. Teraz tak, chcę na pewno was, chcę was, ilu wlezie, was, ilu wlezie i nas nie stać na nic. No ale mamy setkę łuczników, słuchajcie. To, to nie jest mało. <laughs> Tak generalnie. Nie mam żadnego artefaktu do sprzedaży. Spoko, biorąc pod uwagę, że już nie potrzebuję się budować. W zasadzie zostały mi tam tylko jakieś pierdoły do wybudowy, nie? To mogę się trochę sprzedać nawet. Um, gdzieś tyle. Siareczki. Z czwórkę możemy puścić. Pierdolniczków tak z dyszkę nawet. No. Okej, mamy dwa i pół kloca jeszcze. E, dwa enty. Pięciu druidów. Okej, jednoroga.
No, wyglądamy w porządku, tak mi się wydaje. Daj mi teraz was. E, Okej, spoko. Pokaż mi tego Orsona. Średni dalej jesteś. Dobra, chodź tutaj, Findanie. Tamten chłop niech sobie stoi, ale my sobie zapiszemy tutaj grę. I zwiobadle. I zobaczymy się w kolejnym odcinku jutro o godzinie osiemnastej, bo już nie wytrzymuję z tym touchpadem jebanym. Postaram się coś ogarnąć z tą myszką, bo, bo tak się nie da grać. Eee, także mam nadzieję, że do zobaczenia i do usłyszenia już jutro o godzinie osiemnastej. Trzymajcie się, cześć, na razie.